Żebyśmy mieli Polskę Tuska i Kaczyńskiego. A Polska jest trochę większa. I gdybyśmy obu tych panów wysłali na emeryturę, być może byłoby lepiej.
Wieś uczyniono obiektem nowej polityki, dziwnej i niezrozumiałej, a jej mieszkańców zwyczajnym sprzętem. Te słowa ze wspomnień Wincentego Witosa znakomicie obrazują aktualną sytuację na polskiej wsi i doskonale te rosnące nastroje niezadowolenia wyczuwają politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy w coraz ostrzejszym tonie atakują rząd Donalda Tuska i koalicję 13 grudnia, której są częścią. Czy to zwiastuje, że czeka nas w polskiej polityce wielka zmiana i wyjście PSL-u z koalicji rządzącej? Tomasz Gdula, zapraszam na najnowszy odcinek programu Polskość to normalność. Na początek bardzo Państwa proszę o polubienia filmu, o komentarze i o subskrypcję kanału, żeby ta nasza biało-czerwona społeczność polskich patriotów, konserwatystów, czyli ludzi, którzy nade wszystko cenią sobie po prostu normalność, którą przejęliśmy, odziedziczyliśmy po naszych przodkach, żeby ta społeczność się rozrastała, a jej głos był coraz mocniejszy. Kanał rośnie bardzo szybko, ale niech staje się coraz silniejszym głosem polskich patriotów na YouTubie. Serdecznie proszę o komentarze, polubienia i subskrypcje. Wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak Kamysz w wywiadzie udzielonym dosłownie kilka godzin temu Telewizji Polskiej, tej Neo-TVP, przejętej przez silnych ludzi Bartłomieja Sienkiewicza, a więc telewizji w stanie likwidacji, formalnie jednak cały czas nadającej, w sposób jednoznaczny pochwalił Wojska Obrony Terytorialnej, czyli tę formację wojskową, której Koalicja Obywatelska i osobiście Donald Tusk nienawidzą ze względu na to, że została założona z inicjatywy Antoniego Macierewicza. Posłuchajmy, co na temat WOT-u powiedział wicepremier Władysław Kosiniak Kamysz.
Pokazali dzisiaj, nie tylko dzisiaj, ale już od dawna, żołnierze WOT-u, że naprawdę są bardzo potrzebni, że pomagają, że niosą wsparcie. Jestem im za to bardzo, bardzo wdzięczny i myślę, że to jest sprawdzenie się w takim najtrudniejszym momencie i danie wielkiego świadectwa. Bardzo za to dziękuję.
Wydawać by się mogło, że są to tylko słowa i że one nie mają wielkiego znaczenia, szczególnie, że po prostu odnoszą się do realnych faktów. Jakby nie patrzeć, Wojska Obrony Terytorialnej spisały się znakomicie, niosąc pomoc powodzianom. Ale proszę Państwa, to jednak jest element dłuższego ciągu wypowiedzi polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego, bo przypomnę, 12 lipca w Sejmie odbyło się głosowanie nad projektem ustawy o depenalizacji przerywania ciąży i Polskie Stronnictwo Ludowe zagłosowało przeciwko temu barbarzyńskiemu projektowi, dzięki czemu zmiany nie zostały wprowadzone.
Dzień później Władysław Kosiniak Kamysz na posiedzeniu Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego zapowiedział, że będzie przygotowany przez jego resort projekt ustawy o wychowaniu patriotycznym. Jakże to jest w głębokiej kontrze do tego, co robi minister edukacji narodowej, mająca wielką awersję do polskiej tradycji, nie mająca pojęcia o polskiej historii, o polskiej literaturze, zupełnie oderwana od polskiej kultury minister Barbara Nowacka wycina z programów nauczania najcenniejsze elementy związane z po prostu kodowaniem kulturowym młodych ludzi, a więc z przekazywaniem im tej wiedzy, tej wrażliwości i tych wartości, które dotychczas kształtowały wszystkie wcześniejsze pokolenia Polaków. Teraz ma tego nie być. Mają wylecieć takie wydarzenia z programu nauczania jak nawet Bitwa pod Grunwaldem, jak Hołd Pruski, jak Wiktoria Wiedeńska, jak Bitwa Warszawska. To wszystko, jeżeli zostanie, to tylko marginalnie potraktowane. Nie będą to najważniejsze elementy kształtujące polską świadomość i dumę z polskości w młodych ludziach. I w kontrze do tego Władysław Kosiniak Kamysz zapowiedział, że będzie ustawa o wychowaniu patriotycznym. Marek Sawicki, były minister rolnictwa, a dzisiaj jeden z najbardziej aktywnych posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, kilkakrotnie przejechał się po tym rządzie nierobów, pokazując, w jak wielu kluczowych dla polskiej gospodarki obszarach ten rząd po prostu nie działa. Oto jeden z przykładów.
Skończcie z tworzeniem zespołów, skończcie z przygotowywaniem ustaw, które są do niczego niepotrzebne. Weźcie się do roboty i zacznijcie inwestować.
A teraz, kiedy przyszła powódź, Polskie Stronnictwo Ludowe również nie gryzie się, kiedy Paulina Hennig-Kloska, minister, która prawdopodobnie jest szykowana do dymisji, na razie z Ministerstwa Klimatu i Środowiska odszedł rzecznik prasowy, nikomu nieznany, jakiś młody człowiek, ale wiadomo, że to Hennig-Kloska była autorką pomysłu o udzielaniu ludziom, którzy stracili właśnie dorobek całego życia, nisko oprocentowanych pożyczek. No i to oburzyło wszystkich, którzy o tym usłyszeli. Minister Hennig-Kloska wycofała się z tego pomysłu dość szybko, ale zanim to zrobiła, tak oto skomentował to wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek śmiał zaproponować rodakom, którzy utracili dobytek życia, pożyczkę. A ciekawe na ile procent. A może jeszcze z żyrantów mają przyprowadzić? Skandal.
A żeby tego obrazu dopełnić, to Marek Sawicki, wspomniany przed chwilą, wysłał właśnie kilka dni temu zarówno Donalda Tuska, jak i Jarosława Kaczyńskiego na polityczną emeryturę.
Jarosław Kaczyński i tak na tę emeryturę wkrótce odejdzie, to po prostu biologia. Natomiast Tusk jeszcze ma zamiar długo być aktywny, ma zamiar rządzić i zachowuje się tak, jakby władza była mu przypisana dożywotnio. Natomiast słowa Marka Sawickiego pokazują, że Tusk jest niewątpliwym szkodnikiem polskiej polityki. Czy to, proszę Państwa, oznacza, że ludowcy szykują się do wielkiej wolty i wyjścia z koalicji 13 grudnia? Wiele może na to wskazywać, chociaż na razie nie spodziewajmy się w najbliższych dniach ani dymisji rządu, ani wyjścia Polskiego Stronnictwa Ludowego z układu rządzącego, ale PSL ma świadomość, że ludzie, którzy mieszkają w tych małych i średnich miejscowościach oraz na wsiach, czyli ci, którzy stanowią trzon elektoratu Polskiego Stronnictwa Ludowego, to już niekoniecznie są rolnicy, to są ludzie bardzo różnych profesji, ale łączy ich jedno: mieszkają na wsi oraz w małych i średnich miejscowościach. Te małe i średnie miejscowości na Dolnym Śląsku, na Opolszczyźnie zostały zalane, zostały poszkodowane najbardziej. I ludzie wiedzą doskonale, że Donald Tusk miał od 10 września informację z Brukseli, z Europejskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego, że idzie wielka powódź, a nie zrobił nic. Ale ta pretensja jest również kierowana pod adresem Kosiniaka-Kamysza, który mógł szykować wojsko do działań prewencyjnych, do działań mających albo pomóc bronić miejscowości, albo minimalizować zagrożenie, minimalizować już późniejsze straty. Oczywiście wygłodniała partia, która wróciła do władzy, poczuła sukces, ale to już było. Minął bardzo trudny, niespełna rok, zaledwie 9 miesięcy i wszystko się zmienia. Czy zmieni się w Polsce układ rządzący i koalicja? Zakładam, proszę Państwa, że jest to coraz bardziej realne. To był program Polskość to normalność. Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się i do zobaczenia.